Siemano widzowie, jest JasiekPrzyjaciel. W tym odcinku mamy zamiar porozrzucać petardy, fajerwerki, ze względu na to, że to będzie sylwestrowy odcinek. Teraz jestem z Danonem.
Siema, siemano widzowie.
Odcinek będzie polegał na tym, że będziemy po całym mieście, ewentualnie też po wioskach rzucać petardami, nawet i fajerwerki się jakieś trafią. Będzie nagrywanie trochę po ciemku, czasami będzie za dnia. Będzie to w różnych miejscach, więc nie wnikajcie, czy to będzie jasno, czy ciemno i z kim będę nagrywać. Okej, widzowie, jako pierwsze miejsce, w którym rzucimy naszą petardę, to jest tak zwana dziupla. W takim o miejscu. Teraz Henek rzuci petardę. Co nie, Henek? Tu będzie mocny huk. Dawaj.
Co rzucać?
Tak. O kurde, to mocne było. Okej, widzowie, kolejne nasze miejsce do wysadzenia petard to jest Hakon. Pokaż, Henek, jakie mamy tu petardy. I to właśnie wysadzimy w tym budynku. Ogólnie pierwszy raz na moim kanale zobaczycie Hakon po ciemku. Bo właśnie, kto oglądał u mnie na kanale odcinki Sera Hakońska, ten wie, co tutaj się działy za straszne rzeczy.
Ciemno jak w dupie.
Właśnie, ciemno jak w dupie.
Ciemno jak w dupie.
Tu nic nie widać prawie. Danon. Idziemy tam do rury rzucić tą żółtą. Patrzcie, tak wygląda, widzowie, słynny Hakon z mojego kanału po ciemku. Szkoda, że latarek tych nie mam zajebistych. Wszystkie się rozładowały. Widzowie, właśnie odpalamy tą żółtą petardę Jorgę i zamierzamy rzucić ją do dziury. No jest słabo widać. Widzisz coś? Dawaj, Danon. Jeb! Czekajcie. Ale mocne to było, widzowie. Widzowie, przed nami kolejny budynek, w którym wysadzimy petardę. Również to jest opuszczony budynek przy peronie. Pokaż, jaką masz petardę. Vipera. Idziemy to wpierdzielić Vipera. Dobra, dawaj, rzucaj, rzucaj na ten budynek. Jeb!
Dobre to było, jak każda petarda. Widzę, przed nami kolejna petarda. Zamierzamy trafić od okna tego opuszczonego domu. Tutaj nic się nie stanie, bo tutaj nikogo nie ma. Tym razem Danon będzie rzucać. Będziemy na zmianę, raz ja, raz on. Oj, na daszek. Mocne.
Dobra, siemanko widzowie, jesteśmy aktualnie na Strzyżowcu tutaj z Jaśkiem. Mamy do wykonania misję w sumie, ale to później, bo tam księżniczce pod zamkiem trzeba lekki zamęt zrobić, nie? Tam księcia jej nie ma, więc na spokojnie.
Księciunio ją opuścił.
Ta, powiedział, ale nie rozmawiam z tobą. Ale tak jak mówiłem, my dopiero tam idziemy, zaraz to będzie na spokojnie.
Za chwilę się widzimy.
No.
Przed nami petarda taka żółta Jorge, ona ma 20 gramów. Chcemy teraz na te pole je rzucić. Działamy, chłopaki.
Podświetli.
No, no.
Dobre, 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 dobre.
Sąsiada.
Przed nami teraz petarda taka niebieska, ona ma 30 gramów. Ona ma dokładnie dłuższy lot niż sama petarda. Zaraz zobaczycie, jak ona zadziała. W takiej sobie oto ziemi ją wysadzimy.
Dobre, dobre, dobre. Żebym się teraz nie wyjebał. O.
Mocne.
Okej, no. No i dobra, tutaj mamy jakiegoś tam Vipera. Niech będzie, że to jest petarda.
Sybera.
To jest okej nawet, testowane wcześniej, teraz na jakiegoś menela do domu wrzucamy.
Lutek, bój się.
Pauza. Tutaj przedłużać.
Dawaj, dawaj.
Tak, o.
Ale pierdyknie.
Lutek, budź się, budź się szybko!
<laughs> Jeb! Okej, widzę przed nami kolejne dwie petardy.
No właśnie, to jest taka fajna ta niebieska, możliwe, że już ją wcześniej widzieliście. Viper, ten też do ludka tam wrzuciliśmy do domku.
Lutek, bój się, bój się.
<laughs> Do sałasu.
Oj, obudził się.
Ale tak jak, no, kurczę, obudził się, pogonił nas, ale w każdym razie z tych Viperków czterech takich, tam do księżniczki się wrzuci na posesję pierdolnie i będzie.
Zanim jej księciunio wróci oczywiście.
Dokładnie, bo wiecie, tutaj księciunią zostawił, ale to najwyżej na chwilę. Tam nie ma, że tak.
Myślę, że zdążymy.
No możliwe, o, może jakoś tak. To jest tylko to już bardziej.
Nie lepiej było z tego taśmą? O!
Dwie! Kurna, dwie!
Mocne. Mamy teraz petardę taką potrójnie złączoną, pokaż.
Takie.
Zamierzamy ją rzucić pod dom takiej pewnej osoby. Póki jej księciunio jeszcze nie wrócił.
Księżniczki. No.
Zaraz odpalimy.
Te.
No i dobra, teraz patrz to. Takie coś jest. I teraz w tamten dom rzucamy z moim kuzynem. Normalnie, patrz teraz to. Teraz będzie. Kurwa, trzy się zapaliły.
Patrzcie, jak to pierdyknie. Okej, widzowie, przed nami taka fajerwerka hukowa, która wystrzeli nam do góry, nie Mikołaj?
Tak, tak, to jest mega mocne, to ma 10 strzałów i w ogóle teraz już to odpalamy, zaraz będzie widowisko.
Ale pierdyknie do góry.
Coś nie chce się odpalić, ale...
Co się dzieje? O, o, o!
O, dobra, już się zapaliło, dobra, dobra, patrzcie teraz.
Zaraz Jest!
I patrzcie.
Patrzcie, widzowie, co tu się dzieje.
Najciekawsze jest to, że ten dym cały czas w nas leci, nie?
No właśnie, ale przynajmniej nie obrywamy nim. Co, tyle? Widzowie, teraz mamy zamiar waperkę rzucić sobie do lodu z panem Jakubem, nie? Dawaj. O. Wow! <laughs> Ale kaczki uciekły. Mocne. I dobra, odpalamy wiperkę. Leci. No nieźle, widzowie. Dobra, widzowie, kolejne miejsce, gdzie rzucamy petardę. Dawaj. O, o, o. Jest! Widzowie, jesteśmy ponownie na Hakonie, tym razem z dnia i zamierzamy petardę żółtą Jorgę rzucić tam do tych dziurek. Co nie, panie Jakubie? Okej, spadamy. A teraz znów jesteśmy na Hakonie i tym razem po ciemku mamy zamiar rzucić petardę do tej rury, gdzie huk się odbije na cały budynek. Spadamy.
Danon, to było mega mocne. No i dobra, widzowie, teraz mamy świecę dymną Smoke niebieską, odpalimy ją na tym śniegu. Dobra, Henek odpala. O, zobaczymy teraz, jaka tu będzie rozruba dymowa. Ty, dobre. Patrz to! Co już? Powiem szczerze, że świeca fajna bardzo. Dobra, teraz ustawiliśmy z Danonem takie słoneczko z tych malutkich petard. Wysadzamy je w takim malutkim budynku, póki się odbije na maksa.
Jasiek już odpala.
Dzisiaj mamy Sylwestra. Będziemy świętować Nowy Rok. Z tej okazji odpalamy sobie fajerwerki. Nie, Danon? Jakiś mamy sprzęcik, 10 strzałów, dawaj. O. Wow. Ej, zajebiste. O, i koniec. Widzowie, odpalamy właśnie rzymskiego ognia z Danonem. Danon tutaj będzie trzymać. Dawaj, i do góry. No. No. Klasa. Rok 2025 właśnie dobiega końca, z tej okazji wystrzeliwamy fajerwerki.
Widzowie, przed nami petarda taka malutka, ona się wydaje, jakby była bardzo słaba, ona w rzeczywistości jest naprawdę głośna, ma ile z 5 gramów. Rzucamy teraz na budynek. Dawaj, nagrywaj, nagrywaj. Okej. Mocne, mocne.